Cześć, cześć, mam dla Was szybki temat ogrodowo-pomidorowy. Wyszłam do ogrodu specjalnie wieczorem teraz, żeby Wam to pokazać i specjalnie zostawiłam sobie kilka sadzonek pomidorów, żebyście zobaczyli, co się z nimi dzieje, jeżeli jest im za ciepło. Czasami czytam różne grupy ogrodnicze i widzę, że niektórzy wrzucają zdjęcia tak wyglądających pomidorów i właśnie są zaniepokojeni, że liście pomidorów zwijają się do góry, chociaż niektórym się wydaje, że one nawet tak troszeczkę idą w dół. Niektórzy naprawdę piszą w odpowiedziach bzdury, że to jest jakiś nadmiar azotu i tak dalej, i tak dalej, że pomidory dobrały się do nawozu i właśnie w ten sposób sygnalizują, że są przenawożone, że mają właśnie za dużo azotu w glebie. To jest nieprawda. Jeżeli pomidorom zwijają się liście do góry, tak jak ruloniki, to oznacza, że ten pomidor broni się przed utratą wody. Jest mu po prostu za gorąco. Pomidory w ten sposób zmniejszają powierzchnię, z której paruje woda i właśnie w ten sposób sygnalizują nam, że mają zbyt wysoką temperaturę. Można to zaobserwować zwłaszcza teraz, kiedy było troszeczkę chłodniej i nagle zrobiło się cieplej, bo kiedy na zewnątrz jest około 20-25 stopni, to jak przyświeci słońce w tunel, no to w tunelu jest już ponad 30 stopni i tym pomidorom w środku jest naprawdę, naprawdę ciepło. Co możecie z tym zrobić? Na pewno możecie cieniować swój tunel, to znaczy zakrywać go czymś, żeby to słońce aż tak mocno nie grzało w wasz tunel i żeby ta temperatura po prostu się tak nie podnosiła w tunelu. Ja do tego używam białej włókniny, tej samej, której używałam wtedy, kiedy okrywałam rośliny i chroniłam je przed mrozem. Teraz z kolei ta włóknina będzie mi służyć do chronienia przed właśnie nadmiarem ciepła. Dodatkowo pamiętajcie, żeby otwierać swoje tunele wtedy właśnie, kiedy przygrzewa im słońce, zwłaszcza jeżeli macie tunel, który jest otwierany tylko z jednej strony, to otwórzcie zarówno te przednie drzwi, czy przednie wejście i wszystkie okna, które są dookoła. Jeżeli macie też wejście z drugiej strony, no to super, wtedy też go otwórzcie i wtedy ta temperatura będzie niższa niż w tych tunelach, które mają tylko jedno wejście, bo po prostu będzie ten przewiew powietrza z jednej i z drugiej strony. Warto też zapewnić pomidorom dodatkową dawkę wody w te ciepłe dni i dodatkowo je podlać, tak żeby miały właśnie tej wody wystarczająco dużo. To jest też swego rodzaju szok dla pomidorów, że było tak chłodno, chłodno i nagle zrobiło się o wiele cieplej.